Yo, siemano, jestem Radek i dzisiaj wam pokażę, jak pobrać Null's Brawl. Większość osób o tym już wie, ale nowi użytkownicy mogą nie wiedzieć. Więc subskrybujcie mój kanał razem i wbijcie pod tym odcinkiem 5 łapek w górę albo 10 i będę szczęśliwy. Więc no, zapraszam do oglądania. Ogólnie na początku kupimy sobie karnet. No bo jak to Null's Brawl, kupimy sobie droższy. Okej. Do 11. Co? Co? Co tu się wydarza? O. A. Mhm. Chyba że tak. Ja nie mogę. Co? Dobra, otwieramy megabox. Tam oryginalny każdy wie, jak pobrać, ale nie Null's Brawl chyba. Trochę pootwieramy. O, Barley. Weźmiemy sobie do niego skina tego. No dobra, więc przechodzimy, jak pobrać taki Null's Brawl. Okej. Więc trzeba na początku wejść w Google i tu wpisać właśnie to. Ja wam pokażę. Trzeba wpisać U, L, L, czekajcie. Teraz tak coś i s. I musicie wejść w to, bo ja nie wiem, co to jest, ale wiem, że to jest normalny serwer. No i tu klikacie click here. Jeśli klikniecie w to click here, to wam się pobierze. Ja mogę to zrobić drugi raz.
I widzicie, tutaj jest. Ja mam plik ponownie, a wam się pokaże to na dole. Czy chcecie to pobrać? Ja nie będę tego popierał. Jeśli wam się pobierze, to musicie wejść w swoje pliki. I tu, nie wiem, możecie praktycznie, że wszystko zrobić. Tu nawet zauważycie moją miniaturkę. Tu jakiś filmik, nie wiem. To chyba ten mój. <laughs> Nie ogarniam tego. Nigdy nie ogarnę. No dobra. Nie mieliśmy się tym zajmować. Znaczy, mieliśmy zajmować się pobieraniem, ale nie mieliśmy zajmować jakimś filmikiem. Okej, więc jeśli chcecie, żebym nagrał więcej odcinków, po prostu więcej odcinków, jak to, nie wiem, jak w to gramy czy coś, nie wiem. Stworzy klub. Możecie do niego dołączyć. Real Gamery. W ogóle wyszła muzyka gamingowa, nie wiem, czy słuchaliście? Wyszła dosyć, no. Napiszę Elo Gamerzy, żeby każdy wiedział, co to. Rosja? Co? Jak to się wydarzyło? Jak? Przecież nie będę z Rosji. Kurde, żartujecie. Jestem ślepy czy nie widzę? Poland? O. O, jest Poland. Dobra. Będzie za zero ten. Za zero pucharków. Można wejść. Ja mam zero, więc na tym klubie jest zero. Pewnie wy macie tam już no bardzo dużo po prostu pucharków. Albo po prostu jeszcze nie gracie w Null's Brawl i teraz wam pokazałem, jak go pobrać.
Okej, więc jeszcze trochę pootwieramy. Może jeden raz zagramy, ale już w to wątpię. Jakiś skin jest dobry. Okej. To zagrajmy Shelly, bo ona tu ma już chyba wszystko. Tak mi się wydaje. Tak. Ona ma już tutaj wszystko upgrade'owane. Teraz może dropniemy jakiś, nie wiem, Star Power do niej. Czy coś. Będziemy upgrade'ować w nowym odcinku. Będzie opening. Okej, to jest mój ulubiony. Okej, to gramy. Czasem po prostu nie wybiera przeciwników, czasem to jest taki, nie wiem, czy błąd, czy co, ale czasem nie wybiera. Trzeba zrestartować Bula albo po prostu poczekać. Najczęściej działa to w dwie osoby, ale widzę, że nam zadziałało. Okej. To se tam niszczę, a ja zniszczę to. Oh my god. Oh my god, no. Co to jest? Ja nie widziałem taki pakiet. W sensie taki pakiet, ten emotek. Nie, ja tego nie widziałem. Co on jest ten? Musimy sprawdzić to w nowym Brawlu. Dobra, jeśli są lagi, to nie dokończajmy po prostu tej rundy. Skoro są lagi, to bez sensu. Zobaczmy to w nowym Brawlu, czy jest jakaś aktualizacja. No nie, nic nie ma. A możemy zauważyć chyba w Google Play. Ale nie wiem. Bo Null's Brawl ma tak, że jeśli wyjdzie aktualizacja, to prędzej od niego w normalnym Brawl Stars. O ja. Co tu się stało?
Co tu się stało? Co to jest za kod? Takiego można grać w tym? Światowego. Oh my god. Tylko nie wiem, kiedy to będzie. Nawet nie wiem, czy to dla mnie będzie. Ej, ale ciekawe. Za 7 dni. Przebranie finału światowego 2020. Kozackie. Ale ja bym wolał, jeśli będą te finały, albo już się skończyły, napiszcie mi w komentarzach, czy się skończyły, czy jeszcze będą. Bo ja nie będę tego skina kupował. No dobra, więc ja już się będę z wami żegnał. Dziękuję wam za oglądanie tego poradnika. Muszę to nazwać bardziej poradnikiem i trochę odcinkiem. No, więc trzymajcie się do nowego odcinka z Null's Brawl. Cześć. Wyjdzie dzisiaj. <laughs>